Siemka. O akumulatorach i rodzajach ładowarek już było. Dzisiaj pokażę Wam, jak ładować akumulatory. I tak wygląda przygotowana ładowarka do ładowania. Jest to ładowarka dwukanałowa. Tutaj mamy jeden kanał, i tutaj drugi kanał. A teraz uruchomimy ładowarkę. Patrz. Teraz ładowarka się uruchamia. Tak wygląda uruchomiona ładowarka i za chwilę będziemy podłączać akumulator do ładowania. Teraz podłączam akumulator. Musimy uruchomić odpowiedni kanał. Ja podpięłam akumulator pod kanał pierwszy, więc uruchamiamy kanał pierwszy. Mój akumulator to akumulator LiPo, więc wybieramy LiPo. Moja ładowarka akurat sama wybiera odpowiedni program do akumulatoru, ale są takie ładowarki, które nie wykrywają automatycznie programu ładowania, więc trzeba wybrać. Ja mam tutaj Balance Charge i w ładowarce Twojej trzeba po prostu wybrać coś z balans. Nie wiem, jak w innych ładowarkach jest to napisane. Następnie przechodzimy do baterii cell, czyli ilość cel. Mój akumulator ma dwie cele, czyli 2S. Tutaj jest już automatycznie przez akumulator, przez ładowarkę wybrane. Możemy ewentualnie to zmieniać plusem lub minusem. U mnie się nie da, bo to już ładowarka automatycznie ustaliła. I wybieramy jeszcze prąd ładowania. U mnie jest 3000 mAh, czyli 3 ampery musimy ustawić. I wciskamy start. Akumulator właśnie zaczął się ładować. Jak przełączymy sobie na cel, to możemy sobie podejrzeć, jak to się rozkłada ładowanie na celach. Czyli cela pierwsza, cela druga. A tutaj mamy podgląd ładowania. W tej chwili nie będę specjalnie ładowała całego akumulatora, bo nie jest mi on potrzebny. I zaraz go odłączę od ładowania. Moja ładowarka wydaje specjalny odgłos, jeśli już nastąpi koniec ładowania. I tutaj wyświetla się end, co oznacza, że jest koniec ładowania. Ostrość. Tutaj w tym miejscu, gdzie jest pokazany czas, wyświetla się end i to oznacza koniec ładowania.